Wjeżdżamy właśnie na kemping Fusina i ten kemping kosztuje nas trzydzieści osiem euro. To jest za dwie osoby i za samochód. Tutaj zaraz po lewej stronie będą toalety, a po prawej stronie niebawem będziemy mogli się rozkładać. Dostaliśmy też mapkę całego kempingu i zostawimy sobie tutaj samochód i będziemy zwiedzali Wenecję właśnie. Właściwie to zdecydowaliśmy się na ten kemping tylko dlatego, żeby bezpiecznie zostawić samochód, nie myśleć o nim, gdy będziemy zwiedzali Wenecję. I e, rzeczy w samochodzie też, e, miejmy nadzieję, będą tutaj bezpieczne. Także tutaj spędzimy sobie cały dzień i wrócimy później na noc. Będzie to, myślę, przyjemny dzień, tylko że niestety pogoda coś taka szarobura, no ale zobaczymy. Tak kemping tu wygląda. O, i tu można się rozkładać, tam już są nawet samochody. O, tu widać Wenecję. Dzień dobry, witam Was teraz z Wenecji. Właśnie przed chwilką dopłynęliśmy tramwajem wodnym tutaj do Wenecji i znajdujemy się przy chyba najgłówniejszym kanale w Wenecji i przechodzimy w tym momencie teraz przez e, Ponte de Academia, czyli most akademicki prawdopodobnie. Także zapraszam Was do Wenecji, idziemy w tamtą stronę. Wenecja, nazywana najpiękniejszym miastem na świecie. Nieważne, czy znajdziemy się tutaj zimą czy latem, Wenecja to idealne miejsce do zwiedzania o każdej porze roku, a zarazem świetny pomysł na weekendowego city breaka. Wenecja to niezwykła część Włoch. Znajduje się na północy kraju, nad Morzem Adriatyckim. Powstała w czterysta pięćdziesiątym drugim roku. Od początku powstania miała być miastem na wodzie. Pierwotnie domy budowano na wielkich drewnianych palach. Miasto na wodzie miało być schronieniem przed najazdami barbarzyńców. Początkowo była osadą rybacką, o nazwie Rialto, lecz z czasem mieszkańcy osady zaczęli opierać się na handlu. W ten sposób Wenecja stała się bogatym i wpływowym miastem. To nietypowe miasto nie tylko od lat przyciąga turystów, lecz również pisarzy, reżyserów oraz malarzy. To właśnie w Wenecji kręcone były znane filmy, w tym wiele scen z udziałem agenta zero zero siedem. W Wenecji również odbywają się międzynarodowe festiwale. Wenecja znana jest bowiem głównie z kanałów, gondol i mostów. To unikalne miejsce o romantycznej atmosferze i niepowtarzalnym klimacie. Pełne jest niewielkich, urokliwych uliczek i ciekawych zabytków. Najważniejsze z miejsc wartych odwiedzenia to między innymi most Rialto, jeden z najbardziej rozpoznawalnych obiektów i jednocześnie symboli miasta, Plac Świętego Marka, serce miasta, które od momentu powstania było miejscem ważnych wydarzeń i uroczystości. To tutaj odbywały się wszystkie państwowe i religijne święta. Bazylika Świętego Marka, najbardziej rozpoznawalna i najpiękniejsza świątynia w Wenecji. Pałac Dożów jest jednym z najważniejszych budynków w mieście oraz most Westchnień, na którym według legendy pocałunek pod mostem o zachodzie słońca gwarantuje miłość do końca życia. My w Wenecji zatrzymaliśmy się tylko na jeden dzień z myślą, że i kiedyś tutaj przylecimy. Podczas takiego jednodniowego pobytu polecam przede wszystkim tak zaplanować czas, by odwiedzić główne atrakcje miasta. Ale jeżeli jednak macie więcej czasu, zajrzyjcie do malowniczego Burano, słynącego z kolorowych domów, do Murano, wysepce słynącej z przemysłu szklarskiego oraz do obfitującego w plaży Lido. Ciekawym przeżyciem podczas pobytu w Wenecji jest również rejs gondolą oraz kosztowanie kuchni włoskiej. Wolę być w Wenecji w jeden deszczowy dzień niż w pogodny w każdej innej stolicy, stwierdził pisarz Herman Melville w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Aby skorzystać z gondoli w Wenecji, zapłacimy dziewięćdziesiąt euro. To jest za trzydzieści minut przepłynięcia się taką gondolą i to już jest za całą gondolę. Natomiast w godzinach wieczornych zapłacimy sto dziesięć euro i to jest tak zwany rejs nocny wtedy. Spacerując po Wenecji widzimy takie strzałki, kierują nas one bodajże do najgłówniejszych atrakcji. Teraz e, zmierzamy w kierunku Placu Świętego Marka i tam też znajdziemy Bazylikę Świętego Marka. Tutaj macie tanie magnesy, są po euro. No i jesteśmy w końcu na Placu Świętego Marka, a przed nami Bazylika Świętego Marka również. Taka bardzo charakterystyczna ze względu na te witraże, które się tam znajdują, te malowidła. Nie wiem jeszcze, czy to jakieś mozaiki są. Zaraz podejdziemy bliżej.
Zobaczcie, jak tutaj dużo konfetti jest. Prawdopodobnie jakiś karnawał był i pozostało to. Więc, bo dużo też masek takich karnawałowych tu jest i chyba dość mocno są te karnawały weneckie. A teraz zmierzamy sobie dalej, zwiedzając Wenecję. O, tu jest coś pięknego. Zobaczymy tylko, czy nie zobaczymy. Taki mostek możecie zobaczyć. O, wepchamy się tutaj, chodź. Kolejny piękny widok, tym razem z mostu Rialto. Jest bardzo duży ten most, jeszcze na tam, na drugą stronę. A tu chyba ten widok jest lepszy. Na większości placów znajdują się takie studnie jak ta tutaj, z tego względu, że brakowało wody dla mieszkańców Wenecji, i, a te studnie zbierały wodę deszczową. Niestety woda, która była przywożona, nie, nie wystarczała, więc takie studnie powstały, zbierały wodę deszczową i dzięki temu Wenecja mogła bardziej tętnić życiem. A tutaj przed wami Grand Kanał, największy kanał w Wenecji. Naprzeciwko dworca kolejowego, jeżeli byście przyjechali pociągiem, no to macie e, taką stację tramwajów wodnych. Tu jest stacja A B C D E i tymi tramwajami dojedziecie też do dwóch fajnych miejsc, między innymi Burano i Murano. Burano e, słynie z kolorowych domków, natomiast Murano słynie ze szkła, e, z wytwarzania szkła, więc polecam tutaj też się wybrać, jeżeli zostanie wam czas. My chcemy teraz się wybrać, ale nie wiem, czy, czy akurat będą tak tramwajki, żebyśmy zdążyli wrócić. No myślę, że jest to fajny, fajny pomysł na dopełnienie tutaj całej przygody z Wenecją. Jednak Burano zostawiamy na inną okazję i idziemy spacerować dalej po tym miasteczku tutaj.
In Italia
Tu gdzie teraz przechodzimy, waliło rybą, więc ta chyba czyszczą targ rybny.
A tutaj kolejna bazylika w Wenecji, także idziemy sobie teraz obejść wokół niej. Idziemy sobie tędy, idziemy i patrzcie, jakie ciekawe. Takie, nie wiem, chyba przeciwpowodziowe. Tu Paweł mówi, że aqualog. Jakby przeciwpowodziowe to miało być czad. Tramwaj wodny, którym przyjechaliśmy, ma dwa pokłady. Jeden dolny i drugi górny, którym teraz wracamy. Jesteśmy już z powrotem w naszym kamperze. Także Webasto chodzi, może mnie trochę zagłuszać. Herbatka z imbirem zrobiona, żeby trochę rozgrzała. No i co? Jak dla mnie Wenecja, no przepiękna. Jest to mój szósty raz ogólnie we Włoszech i jak do tej pory jedno z piękniejszych miast. No Rzym również jest piękny, Cinque Terre, które e, kiedyś odwiedziłam, które może, może widzieliście na social mediach również. No ale ta Wenecja zrobiła na mnie naprawdę fajne wrażenie. Mała ilość ludzi dzisiaj była wyjątkowo. E, dodatkowo piękna pogoda.
No i, no i pięknie, pięknie. Także jakbyście się wybierali do Włoch i zastanawiali, w które miejsce, no to Wenecja zdecydowanie. Może tutaj u nas nie ma niestety ciepłej wody, ale za to na kempingu jest. A teraz robimy sobie wieczorem tościki, także super sprawa w kamperze, już sobie robię. A w ogóle to Wam pokażę, bo tutaj mam e, taką aplikację, gdzie mogę sobie, o, na przykład włączyć i wyłączyć światło. Zobaczcie. Pyk. I tutaj z korytarza się wyłącza, pyk, pięknie. I włączymy. I tutaj na przykład y, z sypialni, czyli nade mną. Pyk, pięknie. I z nóg, pyk, pięknie. A nie zobaczycie tego. Dobra, zobaczcie. Tak, pyk i pyk. I sobie klikam po prostu tymi guziczkami. No i zobaczcie, no na korytarzu to najlepiej wygląda. Pyk, korytarz, pyk. I jeszcze to jest taka super opcja. Tak to Paweł fajnie ogarnął, że tu można sobie o, zmniejszyć procentowo światełko. Bądź zmniejszyć, zwiększyć. A, tu krzyczy mi, że będzie migać, więc dać na największe, jak nagrywam. Dobra, no i tyle. Tyle, tak wam chciałam pokazać tylko. No i patrzcie, tu już mi się tościk robi, a jeszcze się musi przesmażyć trochę. Dobra, rób się tościku. No i zaraz idziemy spać, także już Tofik tam też karmy swoje wcina. Tofiś, co, pojadłeś już? Pojadłeś? No. Dobre było, co? Ci panciano robiła. Dobra. No, to dobranoc, Tofik wam mówi. Pa, pa. Przy okazji pobytu na kempingu tankujemy sobie wodę. Tak jak wiecie, nie mamy niestety boilera w tym momencie, ale woda chociaż zimna i tak się przyda, więc tankujemy sobie, jest zrzut też standardowo, więc wykorzystujemy. No i będziemy jechali do San Marino. Przed nami pierwsze zakupy we Włoszech. Zostawiamy Tofisia, żeby bronił auta. Tofiś, tutaj, na siedzonka, żebyś tu, tu, hop, hop, no. Tofiś będzie tutaj teraz bronił samochodu, żeby nikt nie rozwalił nam szyby i żeby nikt nas nie okradł, tak? Dobry piesek, super Tofisiu. No, także idziemy na zakupy. Kilka rzeczy dosłownie musimy kupić. Auto zamknięte. I co? Tylko wodę tak naprawdę, jakieś świeże pieczywo, no i, i, to, i to wszystko. Także mamy tutaj Lidla przed nami. I od razu wam też powiem, jakie, jakie są ceny w, w tym sklepie. Jak to Włochy, to już mamy tutaj takie mini pizze. Wzięliśmy sobie ostatnią tą z salami za osiem euro. Yy, Boże, dwa euro, czyli osiem złotych.
Jakieś napoje po dwa złote, takie duże, więc dość tanio, dość duży wybór tych napoi. Iced tea natomiast po cztery złote. Taka cena. A to już cola, ale tu mamy dwupak. Cola szesnaście złotych w dwupaku, czyli po osiem złotych taka cola. Jest oryginalna, normalna cola. A tu jest taniej, ale tu jest tak, cztery złote puszka jedna. Bądź, nie wiem, z sześć złotych może? Litrowa? Tak kukam co jakiś czas tam przez szybkę i na razie pies siedzi, więc jeszcze nas nie okradli. Wody tutaj Saguaro po dwadzieścia pięć centów, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czyli jakąś, jakąś złotówkę za butelkę wody. E, makarony też tak w sumie podobnie może jak u nas, pięćdziesiąt dziewięć centów, pięćdziesiąt dziewięć centów za paczkę, czyli po dwa, dwa pięćdziesiąt. Jeszcze ceny takie może zbliżone. A tutaj jajka. Jajka dwa dziewiętnaście, czyli będzie z dziesięć złotych może. Tak jak u nas. Czemu też tak dziwnie się zachowuje z tą <laughs> kradzieżą, napadami i tak dalej. E, już Wam też sprostuję i wytłumaczę. A no mianowicie dlatego, że ostatnio na grupach facebookowych bardzo dużo kamperowiczów zgłasza napady na kampery we Włoszech. Mają szczególnie pod supermarketami rozwalone szyby, pokradziony sprzęt, także dlatego też zastanawialiśmy się, jak to będzie. No i na zakupy <laughs> niestety na wszelki wypadek wzięliśmy plecak, no z całym sprzętem, czyli z laptopem, no a przy okazji mamy przy sobie dokumenty. Ja myślę, że ten nasz tofiś, no to odstrasza jednak trochę potencjalnych złodziei, no ale lepiej chuchać i tak czy siak na zimne. A on ma G P S-a, więc jak go ktoś ukradnie, to go wyśledzimy szybko. <laughs> No, zakupy już mamy, także siadamy do auta i jedziemy dalej. Co to, Fiś, broniłeś auta dzielnie? Kto bronił auta? No taki dzielny piesek, taki dzielny piesek bronił auta, tak? Super, super, to super. Zostań. Jeszcze nie wyjechaliśmy spod Lidla, bo częstujemy się drugim śniadaniem. Ale przyjechał kamperek i gość ma ten sam patent co my, bo tam siedział e, też piesek. Nie wiem, czy jeszcze wskoczy, czy nie wskoczy. No ale przed chwileczką był tam, także gość wyszedł właśnie i pies mu też chroni jego całą machinę tutaj.
Stąd go widać, leży na miejscu kierowcy.
Tak? Tak? Widzisz go?
Mhm.
Czekaj, to idę tam. O, a my sobie to się, to jemy.
Widać to ucho.
Gdzie tego widzisz na miejscu kier... A jest, wstał teraz.
Tak. I szybko będą.
Chyba dlatego, że Tofiś... No zaraz muszę iść do przodu, chyba dlatego, że Tofiś tu wstał. O, i tam jest. Widzisz? Tam jest, tak, można go obserwować. Na dzisiaj to koniec, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Będzie mi to pomagało się rozwijać, a wam przypomni o kolejnym filmie, jeżeli zasubskrybujecie. Także do zobaczenia, ahoj! A tu jeszcze taki widoczek na wenecką lagunę z tego e, kempingu.